Się przywitałem za ciebie.
Aha, okej, dobra.
No.
Dołączaj się.
Co to robiła
Co to było?
Dobra, dobra, dobra.
deska w takim miejscu?
Sorry.
No właśnie, ale ten.
Z dupy zachodziła.
Ja tu się nie da wyjść. A. Nie da się na zewnątrz. No szkoda.
Boże, co za jajco, no to Admiros cię w życiu nie znajdzie. Ojeju!
Oszalał, oszalał, to nie ta
To nie ta deska.
Nie ta deska, nie ta deska!
deska.
On strzelał do nie ta deska.
Ja wiem tą opartą o ścianę, a tu jakaś inna. A co to jest?
Nie!
Co to jest?
Nie! Zaciąłem się! Podaj mi coś!
Zabij go, zabij go, zabij go.
Podaj mi coś! Zaciąłem się! No podaj mi coś!
Nie, nie podawaj, nie podawaj, nie bądź taki.
Weź!
O Boże, o Boże!
Nie bądź taki, podaj mi coś, no.
Zabij
Czekaj, no.
Bądź dobry, to bądź dobry, Hunter!
go. Admiros, zabij go.
Próbuję, ale nie wiem jak. Może być inny.
Znowu będzie... Admiros, bo się...
Podsuń mi coś, no nie wiem, no.
<laughs> No próbuję.
Zabij go, zabij go.
Próbuję.
Podsuń, no nie możesz złapać czegoś?
No cóż, Admiros, coś czuję, że chyba tą rundę
No nie mogę nic złapać.
To weź gazetę bierz.
wygrasz jednak, Admirosku.
A!
Gazety są w pokoju obok.
Dobra. No masz, Max, masz, proszę, proszę.
O, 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 o!
Tej, a tu jest kamera i wszystko widać, co wy robicie.
No, no zmień się.
Um, nie mogę.
Tej, Bladii.
Zabij go.
No?
Zabij to.
No zmieniaj się!
No nie mogę się
Patrz, jak jesteś tutaj...
Bo ci wsadzę to w ciebie!
zmienić!
Tutaj, jak wejdziesz,
Co mówisz, Marcin?
Zmieniaj się! Już!
jak wejdziesz głównym wejściem, nie?
Zmieniaj się w ten komputer.
No?
To zaraz pierwsze drzwi na prawo.
No.
Nie mogę się zmienić!
I tam wejdziesz i tam jest kamera i tam widać, jak oni chodzą.
<laughs> No podtrzymam ci na dobrej wysokości, no spróbuj.
No, no jest kamera.
Ty!
Fajne.
A jak ci powiem, jak ci powiem, że to nie jestem ja, to uwierzysz?
To?
Zabij, tak.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Nie, nie
Nie, nie uwierzył.
To był
podziałało.
Ale to byłby, ale to byłby fake.
twój błąd, to był twój błąd. To był fail. Ja mówię, wiesz, ja miałem cię w ogóle nie zabijać, ale tak sobie myślałem, że a coś ci ci powiem, że to nie jestem ja. Mówię, to, to, to jest Bladii? Albo, albo Marcin? Nie, no Mati? Nie no, Marcin, dobra, bo jestem z Matim.
No dobra, teraz lepiej się dobrze schowajcie, bo zaraz będziemy szukać.
Podaj mi to, podaj mi to małe. Podaj mi to.
No, gotowi czy nie szukamy?
Nie, w sumie dobra, okej.
Hmm.
No szukamy.
Dobra. No skoro tak.
Szukamy. Macie jeszcze, niech stracę, damy wam jeszcze dziesięć sekund i potem już nie będzie ani, ani chwili dłużej i szukamy.
No jeszcze, i
No.
A może jeszcze pięć, Bladii?
powiem wam tak, jeszcze pięć jeszcze damy, ta.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Jeszcze sekundy macie.
Rozproszyć się!
Szukamy.
Jaki fail.
Teraz!
No.
Ej, to, ale nie może iść tam dalej, ale głupota.
Pom, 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 pom.
No nie można.
<laughs> Okej.
Ej, tak jakby troszkę...
Okej. Okej.
E, ej, chyba ich tutaj nie ma, tak mi się wydaje.
Nie! Oczywiście, że nas tutaj
Jeden.
Nie, nie.
nie ma.
No, wydaje mi się, że ich tutaj nie ma, co o tym
Drugi!
Nie no, Mati się zaciął i chciałem mu
sądzicie?
Yeah!
towarzyszyć, co nie?
O, dobry, dobry kolega z ciebie, naprawdę.
<laughs> Ej, w ogóle też macie takie troszeczkę jakby spadki F P S-ów na tej mapie?
Ta.
Tak.
Nie no.
Ależ nie, ja nie, ja nie, ja
Już?
Dobra,
Tak trochę, tak
osiemdziesiąt
musimy się gdzieś
troszeczkę
spokojnie mam.
schować w jakimś miejscu O P.
mamy niestety.
O, mówisz tutaj? Dobry pomysł,
Opi,
Miejsce opi?
panie Marcin.
Ta.
o, op, opi miejsce.
O kurwa!
Pod opi?
O!
<laughs> Już myślałem.
Co zrobiliście?
Nic, jest dobrze.
Co, co zrobiliście?
Znowu pewnie się gdzieś schowali do znalezienia, co nie?
Ej, patrz na to, czym ja jestem. Patrz, Marcin.
No właśnie też tym chciałem być.
Czym jesteś?
Dobra.
What the fuck?
Będę miał cztery minuty akurat Admiros,
<laughs>
No i kurwa!
żeby przejść troszeczkę mapę.
Ej, się!
A! Nie!
Ej, Marcin, ej, ciekawe, czy też było widać ten, kamerę jak ten.
Okej.
Wiesz, o czym mówisz?
No wiem, wiem.
A fu?
Probably.
Prabobly?
Ej, a może tak?
A może nie?
A może
Dobra. A, to tam,
A kto ci wie?
tak i nie? O
tam już nie
Ej, czy...
kurwa, nie mogę się to zmienić, nie?
można iść.
Tu, tu,
A czym ty jesteś teraz?
Gdzie jesteście?
tu, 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 tu.
O, udało się.
Gdzie jesteście?
Ale syf, ale to syf.
Hmm. My?
Gdzie
Bez...
Ale jakieś spadki F P
jesteście?
<laughs> Dobra, dobra, nikt nie zauważy, Marcin.
S są dramatyczne.
Ja tu nie, ja nie mam spadku.
Ej, a przysuń to wiesz gdzie?
Serio?
Serio?
Kim oni są? Poczekaj, Mati. Poczekaj.
Czym byliście?
Był kabanosem, czy co to było?
A przecież, ej, a
Ka kabanosem, tak.
Nie, a nie, to...
To jest kabanos.
zacząłem się obracać przed nim.
Niezły kabanos tutaj widzę.
Ale
Ej,
A ty, Max?
nie, ja, ja wchodzę i
Marcin, widziałeś to?
Tak.
tu jest taki rozpierdziel.
Ej, jak ja to zrobiłem, to jak nie wiem, widziałeś co ja zrobiłem?
Dobra. I bladii mi zdążył wyjść.
Tak.
bladii mi zdążył wyjść.
Jak?
Ja jestem tego
Ale
Dobra, nie ruszaj się,
pewien.
numer.
nie ruszaj się, bladii.
Nie no, nie ruszam się, ale po prostu co się wydarzyło?
<laughs> Ale ojebałeś ich w pizdu.
No, <laughs> ale numer.
Bo ja, zamykając drzwi za sobą, zaraz mi się otworzyły.
No nie, załatwili mnie.
E.
A co to była za akcja w
No nieźle.
Zostałem sam!
ogóle?
Tak.
Tak.
No, zostałeś.
Tak mówię, coś mi się nikt tutaj wyświetlił czyjś.
No bez jaj.
Uciekaj, mój hamburgerku.
Zamknij się!
<laughs>
Ja się domyślam, że tu jest, bo tu jest rozpierdziel zrobiony. Więc tutaj jest na pewno Max.
Zamknij się, Marcin!
Przepraszam.
No może, może, o Boże, jaki tu rozpicie.
Aha!
Uciekaj!
Hamburger! Łapać go!
Gdzie?
Uciekaj, Max, hamburgerze, uciekaj!
Pożreć go!
A trzeba było tam zostać! Max, trzeba było tam zostać.
Ale to jest nie do przejścia, bo my tu się klinujemy w tych wentylach.
No nie, ale on mnie pchnął.
W wentylach! Misa, misa, like you i w
Nie.
Jaki, jaki rozpiździec.
ogóle.
A nie wytrzyma, zaraz mu walnę z tego, z granata.
Ej, a pamiętasz, pamiętasz frontalny atak?
Shit.
<laughs> Jaki, tu jaki rozpiździec jest tutaj.
<laughs> O! A! A! O Jezus!
Byś został w hamburgerowym pokoju, to by ci nie znaleźli.
Ups. <laughs>
No nie da się, po prostu się nie da.
Czy ja... Czy ja mogę granata użyć?
Jaki, ja cię kręcę, co?
Jeszcze te spadki F P S-ów. No jak go zabić? No jak? No jak?
Chyba ty masz spadki F P
<laughs> Jaki,
No
S-ów.
jaki rozpiździec.
właśnie.
No mam właśnie spadki, mam! Nie mogę grać przez to.
Ja cię kręcę.
Ja pierdolę. A ty hamuwa, nie? Co ty
Ej.
No nie, no to teraz już ten.
robisz, Max?
Nie do znalezienia jesteś, Max.
<laughs>
Nie wcale. Mogę wysadzić go, proszę.
No jeszcze nie.
Gdzie on jest?
Uciekaj stąd!
Jak się szają!
Tam jest? Tam jest?
Jak się szają na mnie! Dobra.
Uciekaj, bo nas się wysadzą. <laughs> Zamknij drzwi!
No!
Ja pierdzielę.
Niewiarygodne po prostu.
<laughs>
Troszkę za głośno. Ja już nawet nie próbuję go zabić.
No nie.
<laughs> I do hamburgerowego pokoju, tam się schowaj, Max.
Już siły, już siły nie mają, co nie?
Max, i do hamburgerowego pokoju się tam schowaj.
Dobra.
No, i się nie ruszaj teraz.
Dobra.
Nie będą wiedzieli, którym jesteś hamburgerem.
Dobra.
Przecież nawet to nie wlazł.
No jest hamburgerem w hamburgerowym pokoju.
Ale nie, nie poszedł do hamburgerowego pokoju.
Nigdy bym tam nie poszedł. Ech.
Hmm.
I ta, spokój święty, nie?
No właśnie, gdzie może być Max? Nie wiadomo.
Nie mam pojęcia, gdzie może być Max.
Jebnij tamta, Max. Ale wiesz, ci powiem? To w tym, czy jesteś, ma inny kolor niż pozostałe. I da radę cię rozpoznać.
Serio?
Tak.
Kurde.
Co inny ma ser?
bladii, zobacz sobie. bladii, spójrz.
Yy, w sumie trochę tak,
O, ale zjebałeś teraz.
Fuck.
ale no i, i tak by nie zauważyli go.
No nie ruszaj się.
I tak go nie zauważą, przecież nikt nie zwraca na to uwagi. Na takie rzeczy.
Tylko, że, że teraz tak zauważyłem.
No dobra, ale oni tego nie zauważą, bo ten.
A nie, to zależy od światła, dobra. Max, wracaj na miejsce.
Dobra, daj mi jakąś podpowiedź, co nie, bo przecież nie ogarną
No, pizgaj tamty.
Ja pierdzielę.
ludzie nigdy.
Eee, <clears throat>
F trzy.
O, ale teraz miałem spadek F P S-ów.
co to jest? Co tu jest? Na mnie jest napisane The Terminal.
Prosto na mnie jest napisane de
To?
Czy, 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 czyżby jakieś wiadomości masz ze świata?
determinal. Nie wiem, może.
Termin. Pewnie z gazetą jakąś.
Nie jestem gazetą!
Tak, jest gazetą.
<laughs> Max, uważaj, jeszcze masz pięć sekund, cztery, trzy, <laughs> za
We are fuck!
<laughs> Dzięki za,
wcześnie!
Nie wytrzymał.
dzięki za odliczanie, Marcin. Dzięki, dzięki.
Nie.
A Admiros nie wytrzyma odliczania.
Poprzednio ty nie wytrzymałeś.
O, to presja, za duża presja.
Shit.
No dobra, to teraz,
No chyba.
Zdradziłeś mnie, Marcin.
teraz wy się gdzieś ukryjcie. Bo my ostatnio mieliśmy...
No powiedziałem, tylko masz jakieś informacje ze świata.
My mieliśmy całkiem dobre kryjówki ostatnio.
Zdradziłeś mnie.
Zobaczymy, czy tym razem wy się ukryjecie chociaż trochę dobrze.
Nie ukryją się.
Ej.
Bo jak się nie ukryjecie, to was zniszczymy.
Ej, słuchajcie, panowie, ja, ja proponuję w następnej rundzie mam pomysł, ale
Tak?
No.
wam powiem, ale powiem wam, jak będziemy zaczynać grać.
Dobra.
Powiesz nam.
Tak.
Powiesz.
Aha.
Zdradzisz nam pomysł swój, tak żeby słyszeli oni.
Tak. Tak.
Mhm.
Doskonały pomysł, panie Marcinie.
Super.
Też tak uważam.
Dobra, dobra, to chyba wbijamy, co nie? Ręce do góry!
Rozproszyć się znowu.
Ej, nie mogę się ruszyć! Fuck.
Zobacz czemu.
Okej.
<laughs> Jaki gość!
O, co tu się stało?
Dlatego.
Rozwalcie go, zanim się zamieni, dobrze!
Jak to się stało? Ma, a jego się dobrze musiał schować, nie widziałem go.
<laughs> Stał idealnie za Marcinem.
<laughs> No,
No.
Dobra, sprawa...
dokładnie. Za Marcinem się schowałem, to jest dobra kryjówka.
Ej, gdzieś tu musi być Mati, Roztrze...
Ja?
Roz... rozejrzyjmy się.
Serio? O kurde, to faktycznie jest ciężkie.
No.
No, to jeszcze pokój takie ma kolorki, że tu jest ciężka sprawa.
Zamykajcie za sobą drzwi, błagam.
Admiros. Chyba nie, nie, nie uda mi się wygrać, nie?
No. Yy, myślę, że jesteś za dużym obiektem, wiesz?
No, też mi się tak wydaje.
Jest, jest czymś małym.
To nie.
Jest czymś małym.
Okej.
Jest tak mały, że no, po prostu nie da się go znaleźć.
Widziałem. Hot dog.
Hot
Tu jest, w
Hot dog?
dog!
głównym pokoju.
Jest hot dog!
Jest, hot dog biega! Szybko za hot dogiem!
Patrz, jakie głodomory jak cię gonią.
Okay. O nie!
Tu zmienił się w gazetę.
Yeah!
Hot dog zawinięty w gazetę.
Udało się.
Jebu!
Więc teraz uważajcie, mój
Szybka
Bada, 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 bada,
pomysł.
akcja!
bada.
Ej, słuchajcie, mój pomysł. Chodzimy i róbcie w każdym pokoju rozpizdę ile się da.
Tak?
O, dobry
Żeby ich zmyli.
No na pewno.
pomysł! Rozpizdziec! Ej, mam pomysł! Widzisz? Nie, to się nie uda. Szkoda, jakby się udało.
To się nie unie.
Patrzcie, patrz, patrz na to! Ej, patrz, ej!
O kurwa, zaciąłem się.
Patrzcie na to, co ja teraz robię. Tylko nie wiem, czy czasowo dam radę.
Marcin! Zaciąłeś mnie! O Jesus!
Róbcie rozpizdę w każdym pokoju.
O A!
O kurwa, fuck.
A! Marcin, coś ty narobił!
O nie.
Co wy tam robicie?
Coś, jestem w tobie!
Max dochodzi. Max dochodzi.
Jestem w tobie! Nie, byłem w tobie.
Nie mogę się zmienić w nic. Bladii,
Byłem w tobie.
Bardzo dobrze.
daj coś. Bladii, daj coś.
O, jaki tu jest roz...
Suwa się, bo ja nie mogę tam nawet wejść!
Jaki tu rozpierdziel!
Aha!
Uj. Tak będę stał.
Tu się nic nie stało.
O, właśnie widzę.
Tu się nic nie stało.
Siemanko.
Dobra.
Ła, zabili mnie.
Jeden mniej.
Nic się nie wydarzyło.
Jeden mniej. A może ich być więcej, wiesz? Takie mam wrażenie. Patrz, jak ucichli, jak weszliśmy tutaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A.
Słyszałem, słyszałem drzwi.
A.
Tylko miecze się zacięli.
O nie, jak mnie załatwił! No nie!
Da.
Ale szybko mnie rozwalił.
No bo zobaczyłem książkę w nietypowym miejscu, no.
No dobra, Max.
Jakbym się nie zmienił w tą pierdoloną półkę, szafkę, biurko, cokolwiek, to to...
Czy ja dobrze stoję? Nie.
No nie. O tak, stop! Jest okej.
Zajebiście, Max, stoisz.
Coś się przesuwało, gdzieś tu.
Nie wiem, tak się zastanawiam.
Rób poker face i tyle.
Dobra.
O mój Boże.
Ten pokój na pewno odpada, bo jest nieruszony.
E.
<laughs> No, no, tak, tak.
Okej. Okay. W następnej rundzie też róbcie rozpicie wszędzie.
Nie, nie, nie.
<laughs> Uciekaj, Max!
Jest, był szafą, był szafą, był szafą, był szafą.
Jest!
Yy, gazetą, gazetą, na zewnątrz, na zewnątrz. Nie, czekaj.
Na zewnątrz, tak? Na pewno?
Gdzieś...
W życiu, w życiu nas nie znajdzie.
Gdzie ty mówisz na zewnątrz, jak tam nikogo nie ma?
<laughs>
<laughs>
Uciekł mi.
Nie mogę.
No nie, uciekł
O, cześć,
Ej.
mi.
cześć, Max. Widzę cię.
Co cześć, Max?
Widzę cię, gnoju.
Ej, ale ogólnie z tym rozpisem to był całkiem dobry plan. <laughs> Muszę przyznać, taki, taki,
Ja!
No!
taki, taki zrobiliśmy
Trzech!
No w
rozpiździe.
Triple kill.
końcu.
Triple kill.
Trzeba teraz poprawić tą wersję i zrobić większy rozpiździej.
Tak, trzeba w każdym pokoju zrobić, a nie, a nie się tak ograniczać.
Jeszcze większy?
Ej, przepraszam.
Dobra, ja już się za Marcinem nie chowam.
Ja, ja was wszystkich trzech zabiłem.
Oj, oj.
No dobry, Mati,
Także mi się udało.
Dobry, dobry jesteś.
cieszymy się, dobry jesteś widocznie.
No.
Dobry z ciebie zawodnik jest po prostu.
Brawo.
Kto tam fapie?
Oj nie, oj nie.
No. O nie, Admiros...
O tak!
Oj, tak.
Admiros się, czyżby Admiros się zaciął?
O ja!
Ja gut, natürlich, jawohl, absolument.
O ja, good.
Proszę, proszę nie.
Max, skąd ja ci kurwa o tej porze jagód wezmę?
Jest!
Co?
Ja ci kurwa o tej porze jagód wezmę.
Nie mam pojęcia.
Będziesz jagód.
Ej!
Dobra, chyba wbijamy tam, co nie? Ręce do góry, jak to się mówi.
Nie!
Ręce do góry.
Nie dam się rąk do góry.
Nie!
Ręce, ręce do góry, bo spierdalam.
Nie!
Ale to było
Czym był?
Ja byłem zapasowym monitorem!
komputerem, ale się schował.
<laughs>
Chciałem wejść na biurko i byłyby dwa monitory, ale się nie dało.
Kurde.
Nie zdążyłem.
Ale to ma być ten twój spalony, tak?
No niestety, nie wyszło.
No, no.
No dobra, to poszukamy i jeszcze tego, jak mu tam tego.
Ej, głupie, głupie miejsce jak dla hot doga.
O już! Jaki,
Co?
Czym był?
jaki fart!
Co wy tej?
Tu szafeczką był.
Jak? Ale przyfarcił.
Strzelałem, strzelałem tak w sumie trochę na jolo i trafiłem, załatwiłem go.
Dobra. Akcja rozpierdziel?
Dobra.
Tak, akcja rozpiździe, szybko!
Tak, akcja rozpierdziel.
Robimy to, do czego byliśmy szkoleni.
Ale Marcin, proszę, znów się tak zliż, żebym cię mógł zabić. Ah.
Dobra, trzeba to czymś takim zrobić.
Co za popierdywanie.
Bo zaplujesz monitor.
Oj.
O!
O kurwa!
<laughs> Dobra, rozpiździec, dobra.
Co się, co się stało?
Nie, nic się nie stało.
Mm.
Co się stało?
Rozpiździel.
<laughs> Ja widzę was. <laughs>
Łazienka jest zamknięta.
O. Dobra, już, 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 spokojnie, nie, no, no nie, ruszajcie się!
Zaklinowałem się. Zacząłem się.
Co? Serio? Czy jesteś w, w kim?
Nie!
Naprawdę?
Nie!
Naprawdę?
Serio?
Ja poprzednio
Było
Serio, serio, serio.
też tak byłem.
podejrzane.
Spierdzielił do hamburgerowego rumku.
Nope.
<laughs> Hamburgerowy pokój.
Rumku.
No to, to jest hamburgerem.
Yy,
Hmm.
Max, patrz ten poker face.
jest za dużo elementów, to jest za ciasno.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś!
No to zobacz sobie.
No jak mam zobaczyć, jak chodzę?
Aha, to bladii zobacz, jaki ma poker face.
Eee, mam inny problem.
Poker face chuj.
No nie mogę go trafić, nie wierzę.
Uciekł ci, uciekł ci, jest...
No wiem, że mi uciekł, jak ja go nie mogę trafić nawet.
Serio? Serio? Naprawdę? The fuck?
Bo ja widziałem go w, na kamerze.
Ale rozpizda.
A tu kamery są?
Tak, jedna.
No, otwierać te drzwi.
W tym pokoju, gdzie jest deska oparta.
O kurde.
O. Wszystko widać.
Ktoś się tam, tak, ktoś się tam z tyłu bawi tymi.
To się... Co to jest? What the fuck?
Długa historia!
<laughs>
<laughs> Powiedzmy,
Czym jesteś?
Ja mówię, coś mi drzwi zamyka.
życie mi nie wyszło. Życie mi, życie mi nie wyszło.
Żegnaj, bladii.
A ty, a ty Max, żyjesz, czy nie? <laughs> Jak pistek dziewica.
No nie!
Ej, Max, ty tam cały czas byłeś? Tam gdzie ja?
O, cześć Max. Jakby go gwałcili.
Max, ty byłeś cały czas tam gdzie ja byłem?
Nie.
To jest ekstra, ej, to jest hamburger z ekstra ketchupem.
Ty widziałeś, jak ja byłem wiszącą, wiszącą szufladą?
Nie!
A bladii, zobacz, czym ja jestem.
Aaaa!
Wiem, widziałem, widziałem.
No nie wierzę, jeszcze drzwi za sobą zamyka.
Max, a ty widziałeś, jak ja byłem tym szafeczką
Poker face chuj.
Nie,
sobie?
Wait, what? Gdzie on spierdzielił?
nie.
Ja cię kręcę, to była za akcja.
Dobra, jest w tym pokoju, nie wyjdzie stąd już.
<laughs> Zamknęliście Maxa.
Jesteś pewny? Jesteś pewny, że nie wyjdę?
Zamknęli Maxa na klucz?
No, zamknęli go.
Nie!
<laughs> Cholera.
<laughs>
To mi pasuje.
Max, idź do hamburgerowego pokoju, ci tam schowaj.
Chodź, Max, chodź.
Nie.
Mm.
No on tu jest, no chodźcie do mnie, no. Mati.
No.
<laughs> To...
Mati w ogóle nie przychodzi, jak nie dam rady go zestrzelić.
Ale gdzie on jest? No.
No tu, tu otwieraj, otwieraj. Uważaj, uciekam, nie chciał uciec!
Wow!
Nie chciał uciec!
No właśnie.
No i uciekł.
Uciekaj, Max.
Książka, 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 książka.
Max, my, mylik jeszcze przez paręnaście minut.
Paręnaście minut.
<laughs> Przez minutę tam. <laughs> Zgubili cię?
No, fuck off!
<laughs>
A!
No.
Mati załatwił.
A. A wiesz, a wiesz skąd...
No, a tu jeszcze Marcin został.
No nieźle.
Jak on mnie widział?
A wiesz skąd cię widziałem? Poruszyłeś y, tą torbę.
Aaaa!
Jebałeś.
I widziałem to nawet.
Max, widzisz, czym jestem?
Marcin, o kurde.
<laughs> Poker face swój, nie?
<laughs>
Ale ja myślę tutaj ten... A Marcin, a ty widziałeś, jaki byłem tym?
Centralnie, centralnie coś tu się nie zgadza.
Jak byłem tym biurkiem? Nie widziałeś pewnie tego.
Nie, nie widziałem.
Nie utknąłem. Hm.
Mam za mało życia.
O kurwa! Uhu! Iha!
Ketchup!
No nie.
Hamburger!
Ketchup!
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 <laughs>
Tak, tak.
No ketchup z niego wylatuje.
Ketchup!
Przecież to wystarczy chodzić w kółko i cię nie zabiją.
Juhu! <laughs> Wiem.
Widział cię, widział cię, widział cię, Marcin, on cię widział!
Juhu! Nara!
Serio? <laughs>
O kurwa!
O, coś zrobił.
<laughs> Zjebałem!
<laughs>
No nie, zamienił się w sofę.
O kurwa!
Ale żeś odwalił.
No nie wierzę, uciekające krzesło.
On się w sofę najpierw zamienił.
Nie jest krzesło.
Marcin! R!
No wiem. Ale poker face fuj! Kurwa!
No nie
Nara!
Aaaa!
wierzę.
<laughs>
Widziałeś mnie?
Y, nie, ale wiesz co, mi nie pasowało coś, bo poprzednio jak byłem w tym pokoju, to tak nic nie wisiało
Nie, nie widziałem cię.
Bo tak
wysoko.
No.
przypadkiem chuj. No przypadkiem się
No, no.
No.
zamieniłem.
Uff, myślę, muszę przyznać, że było wesoło w tej rundzie.
Jestem mistrzem prop hunta.
Tu się straszliwy, tu się straszliwy rozpisie zrobi, gdziekolwiek się wbije.
No. No,
<laughs> No.
Masakra.
dokładnie, dokładnie. Dokładnie.
Ale ten poker face z tym krzesłem był dobry.
Trzeba spróbować nie zrobić rozpierdzielu.
Nie, to właśnie o to chodzi.
No.
No, no jak? No bo wtedy nie będzie wiadomo, będą mieli
No.
No nie wierzę w to.
mindfucka.
Dobrze.
No, utknąłeś gdzieś, tak?
Dobra, to, to w następnej, ej, w następnej rundzie nie...
Co, czy Admiros znowu utknął?
Ej,
Staramy się nie
Nie, już na szczęście
słyszycie?
robić, nie robić
nie.
bladii, w
No.
bałagan.
następnej rundzie nie robimy rozpierdolu.
No co jest grane?
Dobra. Nie, no jak to nie robimy?
Staramy się nie robić.
Dokładnie.
Nie bądźmy głupcami.
Staramy się nie robić.
Robimy.
No właśnie o to chodzi. Nie, właśnie nie. Jedna runda, co nie robimy. Robić porządek.
O tak.
Um,
Tu, nie, tu ich nie było za, za porządnie.
Za porządnie. Ja staram się nie robić bałaganu.
no może też nie... No właśnie, no właśnie.
Tam, gdzie jest rozpierdziel, tam jest nas dużo. Fuck!
Jest!
<laughs> Nie wierzę w to.
Czym był?
Dobrze.
Czym był?
To, torbą.
No i co? No i co?
O, to łobuz.
No i co, że byłem torbą?
Ty, torbo.
No, łobuz też jeszcze tylko... Jeszcze tylko ten został.
No. Nie no, ja może nie będę podpowiadał, bo to tak cztery minuty jeszcze to jest dużo czasu.
A można zmienić tą kamerę, czy tylko kamera jest jedna?
Tylko jedna.
Chyba tylko jedna.
I niestety nie będziesz wiedział, czy tam jestem, czy nie.
Hmm.
A może jestem, a może nie. A może jestem tą y, hulager.
Kici, kici.
Taś, taś.
Szukaj, szukaj.
Do propa.
O nie, we dwóch się zamknęli w jednym pokoju. O nie, coś będą robić głupiego.
Do propa.
Bladii, mam cię.
Dobra, kryjówka, Mati.
Haha.
Głupia.
Pamiętaj, Mati, nie ruszaj się stąd do końca, albo zagraj tak, żeby przegrali. Bo, bo musimy to jednak
Dobrze, staram się,
Łeła.
wygrać.
ale to jest głupie.
Łeła.
Właśnie, tak to jest głupie.
Ej, gazeta!
Mam go! Gazeta jest!
Aaaa!
Jaki piękny strzał!
Czym był?
Mati, miałeś to wygrać.
W gazetę.
Ale jak już, sta jak już stał nade mną, to wiedziałem, że już wie, że tam jestem.
A, widzisz?
Nie. Dobra.
Dobra.
Aj, aj.
Akcja zero rozpierdzielu. Zacząć.
To?
<laughs> A tu zaraz pełno będzie.
Tak, to zaraz będzie wszystko rozsypane.
Bo we trzech utkną w sobie i będzie rozpierdziel.
Nie.
No tak.
Nie.
Tak będzie.
Dobra.
Nie jest źle, sześć za...
Jestem!
Okej.
Czym jesteś?
Kupą.
O kurde. To na tym jest gówno?
Znajdą mnie od razu. Od razu mnie znajdą.
No, jest gówno leży na blacie, nie widziałeś?
<laughs>
No. Chyba nie, to...
Ale, ale, ale cisza.
Dobra, chodź.
Ktoś drzwi nie zamknął za sobą, ale chuj.
Zobaczymy, czy mnie znajdą. Ale znajdą mnie na bank.
Tu jest hot dog, więc ktoś był...
Też mogą znaleźć.
Hot dog!
Ktoś wziął sobie hot doga, albo raczej
Hot dog!
I like fucking hot dog.
chodził gdzieś tam.
Co to jest? What the fuck?
To jest ozdoba, Admiros, odejdź!
O.
To jest ozdoba!
Eee, chyba głowa ci utknęła gdzieś.
Aha, dobra.
Bla Admiros, Admiros, jeżeli mnie nie zabijesz...
To co?
Jeżeli...
To będziesz miał wiecz zapas hot dogów na całe życie.
Nie, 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 zdradzę wam, gdzie oni są.
Dokładnie. Okej.
Aha.
Bo ja wiem.
Jasne.
Jasne.
To zdrać, to zdrać teraz.
Ja widziałem. No to muszę was zaprowadzić tam.
Nie, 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 nie ufaj mu. Zabij go.
Chodźcie, zapro za zapro no
Nie?
Zabij go.
zaprowadzę was, no chodźcie.
Nie zabijaj go, poczekaj.
Chodźcie.
Ej, nie, bo, nie bądź kurwa konfidentem, Max.
Zaprowadzę was, cześć.
<laughs> Co ja zrobiłem?
To,
Ja cię
On się zamieni.
to było tu.
kręcę.
Zobaczycie.
To, o, widziałeś? Zobacz, patrz.
<laughs> Co tu się dzieje?
On, oni są tutaj.
Na pewno.
A czemu Max się nie zmieniłeś w ogóle?
<laughs> Oni są, oni, oni są gdzieś tutaj, na pewno. Ja widziałem, jak oni tu wchodzą.
Ja też widziałem, jak tam wchodzi bladii.
No tak, ja tam byłem.
Mati, nie musisz, nie, Mati, nie musisz mnie obserwować, tak.
Jasne! Eee, nie są.
Ale tak patrzyłem, bo coś się ruszyło za tobą.
Co to ma być?
<laughs> Nigdy nie znajdziecie.
Oni, o, oni tu są, mówię wam, naprawdę.
Ktoś wepchnął stół do wentyli. No co to ma znaczyć?
Właśnie.
Jak?
Oni tu są, jest, jest rozpierdziel, więc oni tu muszą być.
Biurko, przepraszam.
E, e, czemu, czemu taki hot dog lata?
Nie ma ich.
O nie!
O, coś widziałem.
Dzień dobry. O nie, do widzenia. Nie! Nie, czemu?
<laughs>
<laughs>
Boże, no nie
O, jaka szkoda.
Ale rozpizda.
wierzę! Chciałem ci otworzyć, się zmieniłem w ten.
<laughs>
A, już rozumiem ich taktykę, to się nie da przejść, my nie będziemy mogli przechodzić tędy.
Dobra, i pewnie Maxa straciłeś.
Ha, ha!
I zgubiłeś Maxa.
Nieźle. Oj tam.
Ja cię kręcę. Widziałeś to, Marcin?
Bardzo ładna akcja.
Tak, a ty widziałeś mnie?
Ja cię kręcę, ale żenada.
A masakra, ale ten stół nagle wychodzący przez...
Dobra, ja ten stół wypchnę. Ja go wypchnę.
Ale serio, ja nie wiedziałem, gdzie wy jesteście, tylko tak strzeliłem z tym pokojem.
No co jest?
<laughs> Admiros wypij...
Blefowałeś!
wypycha stół.
Zaciąłem się.
Przez przypadek was wydałem. <laughs>
Admiros!
No pomóżcie mi się ruszyć.
Admiros!
<laughs> Co się stało, Admirosowi?
Admiros utknął?
Admiros utknął.
<laughs> Utknął się w wejściu?
Naprawdę?
Ciekawe.
O
Oj, o jak mi
Admiros,
nie.
przykro.
Admiros był za gruby w wentylacji utknął.
<laughs> A!
<laughs>
A! Dobra.
Niemożliwe.
Wyszedł?
Niemoż... To jest niemożliwe.
Max, czym jesteś?
Udało ci się, Admiros, no.
Ja jestem książką.
A ja jestem y, tą prostytutką.
Co?
No dobra, nie musisz się chwalić.
Y, taką wiesz, tutaj jest, to możesz przyjść prostytutkę, tak pod latarnią stoi na dworze, pod tym koniem.
No jasne, jasne. Aaaa!
Ale żeś zginął!
No nieźle.
Coś mi nie pasowało to krzesło. Przy tym biurku nie było.
Jak nie pasowało, to przecież idealnie było przy tym.
No właśnie, idealnie było.
Ale to przy tym biurku nie było krzesła.
Było!
Na, na chybił trafił, strzelił tyle.
Było.
Było! Masz złą pamięć. Gdzie jest? O, Marcin, nie.
Ja robię poker face, chuj.
O!
<laughs> Admiros już padł.
Marcin!
O!
Seriously!
Ale tam była książka jakaś pod tym fotelem.
No i co? Ale...
Byłem prawie pewien, że to jest on.
Ale to nie jest on.
Czy wiesz co, Marcin, zasłaniasz coś w sumie, więc...
No chuj się nie kapnął.
Jakbyś, nie wiesz co, jakbyś stanął troszeczkę bardziej, no nie wiem, w które twoje, w którą twoją stronę.
Bardziej w prawo czy w lewo? Hmm, nie wiem właśnie.
Hmm.
No też nie wiem.
W którą stronę patrzysz?
Ja teraz patrzę tam, gdzie on jest.
To? Gdzie? Co? Ja? Gdzie?
No to w twoje prawo.
Moje prawo. No, no w sumie byłoby lepiej, ale co zrobisz?
Tak, no, no. Teraz.
Uwaga, przesuwam się.
Co?
Przes przesunąłem się.
Gdzie?
<laughs> Jak wyszedł, jak wybiegł z tego pokoju.
Teraz, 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 teraz. Dobrze, dobrze, dobrze.
To.
Czekaj już.
I tak stój, tak stój, tak stój, tak.
Kurwa.
Co?
Nie, dobra, stój.
Dobra, jest okej. Jest okej. Nie, nie zobaczę, nie ma chuja we wsi.
Nie, nie, nie.
Hmm.
Hmm.
Zdajesz sobie sprawę, że on wie, czym jesteś?
Nie, nie wiem, czym on jest.
Nie.
Nie, dobra, dobra, już my znamy te twoje gierki.
Dobra, dobra, widziałem cię jak, jak już... No, no, widzę, mierzysz do mnie.
Co? Gdzie?
Padaj. No nie bierz, nie mierz.
To?
Won.
Ty... Jaja se robisz?
No, no.
Nie.
No, ja się widzę cały czas, jak do mnie mierzysz. Prawie, o teraz.
To nie jesteś ty.
Przez, przez chwilę do niego mierzyłeś.
Tak.
No.
A już nie mierzysz. A że poszedłeś fuj w ogóle, nie wiem.
Hmm.
Widzi, widzisz te zwłoki Admirosa?
Kim ty możesz być?
No, jestem zwłokami Admirosa.
Widzisz tak, nie. Widzisz, gdzie ma skierowane ręce?
Ty, on ci wlazł w dupę.
Widzisz, gdzie ma ręce skierowane?
Nie, na pewno.
Idź, ta, idź w tamtą stronę, tam gdzie jego ręce wskazują.
Czekaj, Admiros. On ci chyba rozbił dupę.
Tak.
Idź.
Do, do tego pokoju.
Tam, gdzie jego... No nie, no gdzie jego
Tak.
Tam.
ręce wskazują? No zobacz.
No u każdego inaczej. <laughs>
A!
Wskazujący pa...
A! U mnie, u mnie wskazują
Serio?
No tak, bo to jest
tu. Tu wskazują.
Aha.
ragdoll.
O, ojej.
Kurwa. Wiedziałeś, czym jestem, czy tak na chwilę
O.
Nie!
trafił?
Nie, po prostu na chybi trafił.
Był lampą.
Eee.
Był lampą przez cały czas.
No to
Lampą byłem cały czas.
A.
nieźle. <laughs>
Ja też, dobra.
Yeah!
No to chyba tym
Ej, co?
O!
akcentem kończymy w takim razie.
No chyba tak.
No
Tak, tak
Tak.
okej.
jest.
Elo, elo.
To wychodzi, że tak, kończymy.
Bye bye.
Nara.